Trwają rolnicze protesty, ale wegetacja na polach już rusza. Rolnicy chcą wykonywać pierwsze prace polowe, ale jest to często trudne, ponieważ mamy cały czas na polach negatywne skutki tego, co działo się w pogodzie ubiegłej jesieni i tej zimy. Czy to może wpłynąć na dalszą kondycję ekonomiczną gospodarstw rolnych? O tym będę rozmawiał z moim Państwa gościem w kolejnym odcinku programu Rolniczy Temat. Bartłomiej Czekała, zapraszam na program. A moim Państwa gościem w kolejnym odcinku programu Rolniczy Temat jest pan Krzysztof Mrówka, dyrektor Departamentu do Spraw Ubezpieczeń Agro, Generali Agro. Witam serdecznie.
Witam serdecznie. Dzień dobry, szanowni państwo.
Panie Krzysztofie, spotykamy się już regularnie o, po to, żeby rozmawiać o sytuacji pogodowej, o jej wpływie na e, gospodarstwa rolne. A spotykamy się po raz pierwszy w tym roku i warto sobie podsumować to, co się działo w zeszłym roku, bo rzeczywiście sytuacja pogodowa wyglądała i wygląda na trudną i skomplikowaną. I jak to wygląda w liczbach, jeżeli chodzi o wasze statystyki?
Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, który no, można podsumować, bo jest zamknięty, jeżeli chodzi o realizację szkód, tego co się działo. No, myślę, że były dwa takie ciekawe momenty. Ciekawe, dlaczego były ciekawe? Dlatego, że <clears throat> po pierwsze były to przymrozki wiosenne, które zaskoczyły nas, dlatego, że występowały w ostatniej dekadzie kwietnia, w pierwszej dekadzie maja, ale największym zaskoczeniem było to, że wystąpiły również w pierwszej dekadzie czerwca, co jest rzadko spotykanym w ostatnich czasach z uwagi chociażby na te zmiany temperatur, coraz wyższe temperatury w okresie letnim. Natomiast przymrozki były zaskoczeniem również w czerwcu, zwłaszcza w centralnej Polsce. One wtedy powodowały też dość znaczne straty w uprawach. Patrząc ilościowo, najwięcej szkód było oczywiście z ryzyka gradobicia. Ryzyko gradobicia zaskoczeniem było w okresie żniw. Niestety szkody, które powstają w okresie żniw, to są szkody często całkowite. No i dwa, krótki okres na realizację takiego zdarzenia. Zgłoszenie szkody, dojazd do klienta, likwidacja na polu, wydanie decyzji. To wszystko musi działać, no powiedzmy, jak w szwajcarskim zegarku. I takim okresem był początek sierpnia, gdzie mieliśmy w jeden dzień w zasadzie zgłoszonych dwa tysiące szkód. To jest naprawdę bardzo dużo. Te szkody były o dużym stopniu, zarówno w uprawach standardowych, jak i uprawach specjalnych, takich jak owoce czy warzywa. Małopolska to był region, gdzie szkody gradowe były chyba największe, jeżeli chodzi o straty zarówno ilościowe, jakościowe w warzywach i owocach. Jeżeli chodzi o pozostałe ryzyka, no nie ma już zaskoczenia, że nękają nas deszcze nawalne. Ten rok dwa tysiące dwudziesty trzeci był też taki, że mimo suchego lata tak naprawdę, gdzie mieliśmy też do czynienia z ryzykiem suszy, jako Generali ubezpieczamy również suszę, mieliśmy bardzo dużo szkód w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim związanym ze, z ryzykiem suszy. I tylko tak, żeby pokazać, jak to ryzyko jest istotne, to zebrane, wypłacone odszkodowania bardzo przekroczyły zebrane składki, nawet dwukrotnie, więc tutaj naprawdę to ryzyko było istotne z perspektywy zarówno nas, jak Zakładu Ubezpieczeń, jak i samych rolników.
No i teraz co nas czeka w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym? No jesteśmy po pierwszych likwidacjach szkód z ryzyka ujemnych skutków przezimowania. Natomiast jakie są symptomy na polach? No stojąca woda, to, to co Pan wspomniał na samym początku, czyli jesień, długi okres wegetacji jesiennej. W zasadzie praktycznie do początku grudnia ta wegetacja cały czas w, w niektórych regionach trwała. Potem mamy okres chłodnego stycznia. Natomiast główna przyczyna to opady. Opady deszczu, które spowodowały wysoki poziom wód gruntowych, brak wsiąkania wody na polach. No i dzisiaj woda top-, stop-, pochodząca z topniejącego śniegu stoi na tych polach i najczęstszą przyczyną szkód właśnie w roku dwudziestym czwartym, po jesieni dwudziestym trzecim, to jest stojąca woda na polach pochodząca z topniejącego śniegu. No i tutaj tych szkód jest najwięcej. Oczywiście były regiony, gdzie w styczniu nie było okrywy śnieżnej i ujemne temperatury w pewnym stopniu uszkodziły wybrane plantacje. Oczywiście te, które miały gdzieś wyniesiony wyżej stożek wzrostu i tak dalej. Głównie chodzi tutaj o rzepaki, jęczmienie. Natomiast są to pojedyncze plantacje, które uległy wymarznięciu. Głównym symptomem, trzeba powiedzieć wprost, dzisiaj szkód pierwszych, które notujemy, a mamy ich już prawie około tysiąca, więc możemy coś powiedzieć na ten temat, to jest wymoknięcie.
Jest wymoknięcie na plantacji, ona się pewnie będzie w większości nadawała do przesiewu, czyli trzeba będzie zastąpić roślinę ozimą, rośliną jarą, ale z tym może być problem, bo sytuacja na wielu polach jest taka, że tam długo nie pójdzie wjechać, a ponieważ startuje nowy sezon ubezpieczeń, trzeba będzie nową uprawę ubezpieczyć, to czy jest taka możliwość, żeby do, do kiedy można ubezpieczyć tą roślinę następczą po tej zlikwidowanej szkodzie, żeby z tą ochroną być objętym? No bo z tego, co Pan mówi, wynika, że te ryzyka się pojawiają coraz częściej i rzeczywiście tutaj no, może być problem z wejściem terminowym w pole i wysianiem tej rośliny, którą się chce wysiać w terminie optymalnym.
Tutaj, tutaj myślę, że ten se-, ten sezon, sama kwestia ubezpieczenia dla rolników no nie powinna być kłopotem, no bo pamiętajmy, że ubezpieczona uprawa jest chroniona przez Zakład Ubezpieczeń dopiero od momentu wysiania, wysadzenia i osiągnięcia określonych faz rozwojowych, więc można to zrobić na początku kwietnia, nie, nie ma z tym problemu. Tak naprawdę sprzedaż wiosenna ubezpieczeń upraw trwa w Generali do trzydziestego czerwca, więc do trzydziestego czerwca można ubezpieczyć swoje uprawy. Oczywiście od jakiego ryzyka będziemy ubezpieczać w czerwcu, to, to może być jeszcze grad, to może być deszcz nawalny, huragan, ewentualnie ogień. No nie będziemy już wtedy ubezpieczać takiej uprawy od przymrozków wiosennych. Natomiast tym rolnikom, którzy chcą ubezpieczyć swoje uprawy, czy te ozime, których nie ubezpieczyli jesienią, czy jare, które wysieją, wysadzą od przymrozków wiosennych, no powinni to zrobić jednak jak najszybciej. I ja bym zalecał, żeby takie ubezpieczenie od przymrozków wiosennych zrobić przynajmniej do początku kwietnia. Dlaczego? Należy pamiętać, że w ustawie jest i w ogólnych warunkach zakładów ubezpieczeń jest coś takiego jak okres karencji.
Co to jest ten okres karencji? To jest okres, w którym od momentu zawarcia umowy do minięcia tego okresu, z reguły on wynosi dwa tygodnie, nie ma ochrony ubezpieczeniowej, więc jeśli zadzieje się jakieś zdarzenie losowe w tym okresie karencji, zakłady ubezpieczeń nie ponoszą odpowiedzialności, więc trzeba mieć to na względzie. Dlaczego mówię o tym w kontekście przymrozków wiosennych? Przymrozki wiosenne, ochrona zgodnie z ustawą rusza piętnastego kwietnia. Więc tak naprawdę, jeżeli chcę mieć pełną ochronę w pełnym okresie przymrozków wiosennych, to muszę je ubezpieczyć do pierwszego kwietnia, żeby od piętnastego kwietnia mieć realną, stuprocentową ochronę, jeżeli chodzi o czas trwania tej ochrony. I ona będzie trwała wtedy od piętnastego kwietnia do trzydziestego czerwca, bo to jest okres, kiedy zakłady ubezpieczeń odpowiadają w ryzyku przymrozków wiosennych. Więc dla tych klientów, dla tych rolników, którzy rzeczywiście uważają, nie wiem, ziemniaki, buraki, kukurydza we wczesnych fazach rozwojowych, to są uprawy, które mogą być narażone w dużym stopniu na działanie wczesnych przymrozków, tych już powiedzmy w, dru- w drugiej czy trzeciej dekadzie kwietnia, powinni to zrobić do końca marca, najpóźniej powiedzmy do piątego kwietnia. To na pewno.
Pytałem o to też dlatego, że niektórzy rolnicy sygnalizowali, że boją się, że jeżeli późno musieli wysiać roślinę i późno będą chcieli ją ubezpieczyć, to mogą się nie załapać na dopłatę do ubezpieczenia z budżetu państwa, bo wiem, że tu jest pewien limit. I czy jest takie ryzyko, że jeżeli ktoś późno zasieje, późno się ubezpieczyć roślinę, no to może się nie załapać na, tą, na to ubezpieczenie z dopłatą z budżetu państwa.
Z informacji, które posiadamy z Ministerstwa Rolnictwa, w tym roku takiej sytuacji mieć nie powinniśmy. Myślę, że budżet, który został zaplanowany, jeżeli chodzi o dopłaty do składek i potrzeba rynku ubezpieczeniowego, o, o, jeżeli chodzi o wykorzystanie tej puli dopłat do składek, jest dużo, dużo większa ta pula niż potrzeba rynku, więc nie będzie takiej sytuacji, żebyśmy mieli problem z brakiem dopłat do składek, to na pewno nie. Zwłaszcza z uwagi na sytuację ekonomiczną. Dzisiaj, szacując wiosnę dwadzieścia trzy do wiosny dwadzieścia cztery, to spadek sumy ubezpieczenia spowodowany spadkiem cen na rynkach rolnych, no zbóż, rzepaku, kukurydzy, no to jest około dwadzieścia pięć procent szacujemy dzisiaj, więc o dwadzieścia pięć procent spadnie też cena za ubezpieczenie upraw, bo niższa suma ubezpieczenia przy założeniu, że składka będzie taka sama jak w zeszłym roku, to cena dla rolnika na koniec dnia będzie o tą wartość niższa, więc zapotrzebowanie na dopłaty też spadnie, więc nie sądzę, żeby ten budżet się wyczerpał.
Panie Krzysztofie, jest jedno ryzyko, od którego nie ubezpieczacie i to jest polityczne tsunami, a z takim mamy do czynienia w rolnictwie. Widzimy, co się dzieje, jeżeli chodzi o protesty rolnicze. Tu rzeczywiście potrzeba decyzji politycznych, bo sytuacja ekonomiczna gospodarka się obniża, ale ubezpieczacie od wielu innych ryzyk, ale chciałem zapytać Pani tylko o to, od czego ubezpieczacie, bo to już myślę z naszych programów nasi widzowie wiedzą, ale macie swoje modele, macie swoje przewidywania. Jakie klęski żywiołowe nękają najczęściej polskich rolników, ich uprawy, ich plantacje? Od czego warto się ubezpieczyć także w tym roku, po to, żeby w tej trudnej sytuacji ekonomicznej także zniwelować ewentualne dalsze negatywne skutki finansowe w postaci utraty upraw, które są na polu?
Z, nas- z naszej perspektywy można powiedzieć tak, zakład ubezpieczeń bazuje na danych historycznych i żeby zbudować taryfę, przygotować się do sezonu, to badamy oczywiście okres wstecz. Natomiast dzisiejsze badania naukowców pokazują, że nie wystarczy zbadać tego, co, co się zadziało historycznie dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści lat temu. Raczej trzeba spoglądać w przyszłość i żeby spoglądać w tą przyszłość, to się korzysta z takich modeli ryzyk, które są budowane na bazie trochę wykorzystania danych satelitarnych i trendów w pogodzie. No, czyli trochę badamy to, co nas może spotkać w przyszłości. Dzisiaj takim trendem jest chociażby wzrost średniej temperatury na powierzchni Ziemi o półtora stopnia względem standardu, czyli mamy odchylenie. I to odchylenie pokazuje, że jeżeli ta temperatura rzeczywiście dalej średnio będzie rosnąć z półtora na jeden przecinek siedem stopnia, dwa stopnie, to będziemy mieli do czynienia z większą częstotliwością zdarzeń, które nękają dzisiaj polskie rolnictwo. Jakie są to zdarzenia? No to jest gradobicie, to jest ryzyko, które najczęściej występowało też w dwa tysiące dwudziestym trzecim, ale w każdym poprzednim roku. Więc jak patrzymy historycznie, to ryzyko jest najczęściej występującym ryzykiem, najwięcej szkód powoduje, ale z drugiej strony rolnicy najczęściej się też od niego ubezpieczają. Czyli jest to potwierdzenie tego, że rzeczywiście tak jest. Kolejnym ryzykiem, które wysuwa się na prowadzenie, to niestety jest deszcz nawalny, czyli krótko mówiąc, mamy problem z opadami, ilością opadów w rozłożeniu,
Zwłaszcza gwałtownych.
ale jeżeli chodzi o gwałtowność tych zjawisk, ono rośnie, więc należy się niestety spodziewać, że nawet jeśli opadów będzie dalej ponad normę, to one będą w momentach kryty- nie, niekoniecznie tych krytycznych, potrzebnych, tylko my, mogą wystąpić w tych najmniej spodziewanych i o dużej nawalności, czyli o dużej intensywności tych opadów. I to, to nas na pewno też czeka. Ryzyko przymrozków. Można powiedzieć tak, skoro się ociepla klimat, to maleje nam ryzyko przymrozków. No niestety ta teza jest błędna, bo wraz z, z tym ociepleniem szybciej rusza wegetacja, a niestety w naszym klimacie, w jakim znajdujemy się w Polsce, ryzyko przymrozków w okresie kwietnia czy maja jest bardzo duże. Więc jeżeli te rośliny wystartują szybciej, wejdą w okres tak zwanego kwitnienia, a w tym czasie wystąpią przymrozki, to to ryzyko nie maleje, a rośnie, bo wiadomo, że w okresie kwitnienia te rośliny są najbardziej wrażliwe na te przymrozki, więc te modele przyszłościowe pokazują wzrost intensywności zdarzeń takich jak grad, takich jak przymrozki, takich jak deszcz nawalny. Robiliśmy też taką analizę wewnętrzną w Generali, korzystając z, z tych satelit. No i te dane, które my liczymy matematycznie, potwierdzają też te dane satelitarne, więc niestety czeka nas to, że ta intensywność tych zjawisk będzie coraz większa. Co to oznacza? Że jeżeli wystąpi grad, to wystąpi częściej albo będzie bardziej intensywny, to znaczy, że spowoduje większe straty niż powodował historycznie w latach ubiegłych.
Czy tu możemy mówić o takiej regionalizacji dla poszczególnych ryzyk, jeżeli chodzi o skalę Europy i Polski? Jak to w tak ogólnym ujęciu wygląda?
Można powiedzieć, że takie największe zdarzenia dzisiaj występują na południu Europy. Południowa część Europy, jeżeli chodzi o gradobicia, chociażby zeszły rok, patrząc na Włochy, Słowację, Słowenię, no był naprawdę trudny. To były bardzo duże straty, zarówno ilościowe, jak i jakościowe. Historycznie prawdopodobnie największe, więc to też wynikało z tych trendów i, i te dane niestety się potwierdzają. Patrząc na to, jak to się przesuwa z południa na północ, no to Polska powoli znajduje się w tej strefie, zwłaszcza te regiony południowe, chociażby Małopolska, gdzie te gradobicia nękają Małopolskę co roku i niestety ich intensywność też rośnie i to też zauważamy u nas, że tych szkód w Małopolsce, która jest regionem zarówno warzywniczym, jak i dużo sadów znajduje się, chociażby okolice Nowego Sącza, te, te grady tam występują intensywnie i, i tam ta świadomość rolników, żeby ubezpieczać się od tego ryzyka gradobicia, jest bardzo duża. Innym takim przykładem może być województwo kujawsko-pomorskie, które co roku doświadcza szkód, zarówno z przymrozków, deszczy nawalnych, jak i gradobić. Ale na przykład ten rok można przyjąć województwo zachodniopomorskie dwadzieścia trzy, tak, rok dwadzieścia trzy, sierpień. Duże gospodarstwa, duże powierzchnie, uprawy standardowe, zboża, rzepaki, kukurydzy, buraki. No i gradobicie w sierpniu też pokazało, jakie potrafi spowodować straty, zwłaszcza w okresie żniw. To był bardzo trudny okres, zarówno dla nas, jako ubezpieczyciela, który musi dotrzeć, zlikwidować te szkody, ale też ten obraz na polu. Cały rok pracuję na to, żeby zebrać ten plon, a w sierpniu, kiedy mam go zbierać, no w zasadzie zostałem go pozbawiony. I teraz patrząc na tą sytuację ekonomiczną, o której Pan wspomniał, czyli niskie ceny płodów rolnych, zbóż, nie wiem, siedemset osiemset złotych za tonę, a niestety no, te nakłady jednak są dalej na dość wysokim poziomie, czy to środki ochrony roślin, czy nawozy, no to pytanie, czy mamy miejsce na błąd i czy takim błędem nie jest właśnie zainteresowanie się ubezpieczeniem. To każdy musi odpowiedzieć sobie sam. Natomiast z takiej perspektywy ekonomicznej, gdzie jeżeli, nie wiem, biorę kredyty, żeby inwestować w rozwój swojego gospodarstwa, to myślę, że miejsca na taki błąd nie ma i nawet w tym podstawowym zakresie od ryzyka gradobicia powinienem się ubezpieczyć. Natomiast ostateczna decyzja to jest decyzja rolnika, czy rzeczywiście takie narzędzie w postaci ubezpieczenia potrzebuje, żeby tą płynność w swoim gospodarstwie zachować. Ja bym zakładał, że tak, natomiast to mówię, to jest jeszcze decyzja rolników. Ta świadomość jest coraz większa, natomiast myślę, że powinniśmy ją cały czas budować, pokazywać to ryzyko.
Tu także po stronie rolnika jest określenie tej stawki, jeżeli chodzi o płody rolne, bo to rolnik określa, jaką cenę bazową za tonę czy decytonę danego płodu rolnego, czy to jest zboże, rzepak, czy buraki cukrowe, przyjmuje do tych wyliczeń, które zgłasza do waszego ubezpieczenia. Czyli też po stronie rolnika jest taka uważna kalkulacja po to, żeby Jakby dobrze wycenić to, co rośnie na polu, po to, żeby to ewentualne odszkodowanie, które się będzie potem wypłacone w przypadku wystąpienia szkody, było też adekwatne do kosztów które, i nakładów, które poniósł w uprawie, prawda?
<clears throat> Tak, zgadza się. Dzisiaj nie należy patrzeć tylko na tą w zasadzie cenę końcową, czy to będzie właśnie, w zależności oczywiście od uprawy, czy to będzie siedemset złotych, osiemset, tysiąc czy tysiąc osiemset w przypadku rzepaku, czy być może tysiąc dziewięćset w zależności od kontraktów, tak? Od jakości materiału, który dostarczę do kontrahenta i tak dalej. Natomiast ważne są też te nakłady i żeby na koniec dnia ta suma ubezpieczenia, czym jest ona, no to wiemy, tak, to jest wartość plonu plus y, wielkość plonu, czyli wydajność z hektara, którą zbieram. Ten iloczyn tych dwóch rzeczy daje nam sumę ubezpieczenia, czyli powiedzmy, nie wiem, tysiąc złotych za tonę, dziesięć ton, to mamy dziesięć tysięcy złotych na hektar. I jeżeli zakładam, że te dziesięć tysięcy to jest wartość, która pokryje moje straty w plonie oraz zabezpieczy poniesione nakłady, to to jest właściwe podejście do ubezpieczenia tej uprawy. Jeżeli zakładam, że pokryję tylko stratę w tej, w tym moim ewentualnym zysku, to tak jak Pan wspomniał, może być to niewystarczające, bo czy ceny są dzisiaj stabilne? Ja nie umiem na to pytanie odpowiedzieć, czy one będą stabilne, czy one będą rosły, czy będą dalej spadać. Rynek jednak pokazuje, że te ceny względem zeszłego roku spadły. Stany magazynowe wydaje się, że są dość duże, więc to ryzyko jednak jest. No i trzeba go uniknąć. I sposobem na to może być właśnie chęć zawarcia takiej umowy, ale trzeba zrobić to mądrze. Po pierwsze, właściwie dobrać tą sumę ubezpieczenia, a po drugie ubezpieczyć się od ryzyk, które w moim przypadku, w moim gospodarstwie są kluczowe. Czyli nie wiem, jeżeli to jest grad, to ubezpiecz się od gradu. Jeżeli uważasz, że twoje uprawy są narażone na działanie przymrozków wiosennych, to ubezpiecz się od gradu i przymrozków wiosennych. Jeżeli w twoim przypadku, nie wiem, teren jest pagórkowaty, obawiasz się deszczy nawalnych, erozji wodnych, wyrwania, zamulenia roślin z gleby we wczesnych fazach, takich jak buraki czy kukurydza, dołóż do tego deszcz nawalny, ale to podejmujesz decyzję sam. Nasi doradcy mogą doradzić, co, co warto, czego nie warto, w jakim zakresie, czy udział własny, czy bez udziału własnego, czy rozszerzyć to o jakieś dodatkowe ubezpieczenia od ognia, ubezpieczenie słomy i tak dalej. Wariantów jest naprawdę dużo, ale zrób to mądrze, po prostu zrób to mądrze, patrz na swoje potrzeby i wtedy możesz spać spokojnie.
Panie Krzysztofie, co roku zawsze macie coś nowego w ofercie, czy to jeżeli chodzi o produkty, czy jakieś bonusy dla rolników z racji ubezpieczeń. Co w tym roku przygotował Generali Agro?
No w tym roku na pewno cały czas utrzymujemy agroprogram. Co to jest ten agroprogram? No tak jak w latach ubiegłych, jeżeli byłeś ubezpieczony w Generali, to możesz ubezpieczyć uprawy ze zniżką w zasadzie dziesięć procent, czyli dziesięć procent taniej niż gdybyś nie ubezpieczał w Generali wcześniej nic, więc to myślę, że jest fajne, zwłaszcza w sytuacji, kiedy no, każdy patrzy na te koszty, a kosztem jest też ubezpieczenie, więc można sobie to obniżyć w prosty sposób, będąc z nami mm, historycznie. Kolejna rzecz, taki myślę bonus, gadżet dla klientów, którzy się ubezpieczą. Jeżeli ubezpieczysz się w Generali swoje uprawy ze składką trzysta złotych, to możesz otrzymać bon do Biedronki w kwocie stu pięćdziesięciu złotych, więc myślę, że to jest też fajne, a zwłaszcza w tych okresach wiosennych ten koszt ubezpieczenia jest dużo niższy niż koszt ubezpieczenia jesiennego, więc można sobie z tego też skorzystać. Kolejna rzecz to jak co roku przeglądamy sobie ryzyko na terenie całego kraju i w tych regionach, gdzie szkody występowały rzadziej czy mniej intensywnie, na pewno będzie taniej niż w latach ubiegłych. Niestety w regionach, w których szkody wystąpiły bardzo intensywnie, ta cena może delikatnie wzrosnąć, więc należy obserwować, pytać naszych pośredników, przedstawicieli w terenie o ofertę, a my będziemy robili wszystko, żeby ta oferta była jak najlepsza dla naszych klientów obecnych i tych przyszłych.
Podsumowując, panie Krzysztofie, trzymamy kciuki za rolników, żeby protesty zakończyły się szybko i z sukcesem, żeby politycy mogli zadbać o to, żeby rolnicy mogli bezpiecznie gospodarować. Rolnicy z pewnością zadbają wtedy dobrze o swoje uprawy i swoje zwierzęta, a myślę, że Generali Agro zadba o to, żeby te uprawy <laughs> i zwierzęta były ubezpieczone od różnych negatywnych zjawisk. Państwa wszystkich odsyłamy do szczegółów w zakresie ubezpieczeń na stronę generali agro kropka p l, gdzie z pewnością wszystkie informacje są. Można także pytać przedstawicieli terenowych Generali Agro i, i takie ubezpieczenie zawrzeć do końca czerwca, tak jak pan Krzysztof powiedział. Dziękuję Państwu za uwagę. Zachęcamy jak zwykle do tego, żeby zasubskrybować nasz kanał Top Agrar Polska, polubić ten film, skomentować, udostępnić także znajomym. A jeżeli oglądacie nas na portalu top agrar kropka p l, to zachęcamy do korzystania ze strefy premium. W kwestii ubezpieczeń rolniczych na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Panie Krzysztofie za rozmowę, za wizytę w studiu i do zobaczenia w kolejnym odcinku programu Rolniczy Temat.
Do widzenia, do zobaczenia.
Partnerem programu było Generali Agro.